Jak to zrobić, jak to zrobić, jak to zrobić, jak... Kuku! Co to będzie za odcinek? Zaraz ci to wujek Arek powie.
Patrz.
Wujek Grzesio właśnie ogarnia swoją córunię, która jest dzisiaj z nami na nagraniach. O tym wiecie już z poprzednich odcinków. Czy to się uda zrobić? To się okaże już za sekundę. Ja mam kolejną kawową rundę. Moi drodzy, moi drodzy, moi mili. Już nadgania do nas Grzegorz, nadciąga. Jeszcze tylko dwa kroki i będziecie mogli go zobaczyć. Oto i on, proszę Państwa, Grzegorz Czerwicki.
Dzień dobry, witam serdecznie, moje uszanowanie.
Witam serdecznie. To jest pomysłodawca tej serii.
Ta, o.
Na jego kanale się to dzieje. Ja się czuję tutaj tylko gościem.
Tak, dziękujemy bardzo serdecznie Fundacji Nil Desperandum.
Dziękujemy.
Kurczę, bardzo mocno mnie wspiera ta fundacja.
Amen.
A ja teraz staram się być mocnym ambasadorem dla niej, żeby jeszcze więcej osób jakby zaczęło działać w tym kierunku. Ale dobra.
To link macie na dole na pewno do nich. Zajrzyjcie, co robią.
Tak, zawsze możecie tam e, też przesłać jakiegoś grosza na numer konta, na moje działania po zakładach karnych e, i w ogóle na wszystkie inne działania.
Super. Super.
Dobra. Bujaczek wjeżdża teraz. Pyk.
Pyk. Temat dzisiejszy.
On pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu w tym odcinku, w, tym se-, w tej serii w, na kanale Nie jesteś skazany, Arkadiusz zapowie odcinek.
<laughs> Kochani, pytanie jest takie, jak wejść w świat swojego dziecka? I o tym chciałem dzisiaj pogadać. I e, na ile też trzeba trochę rezygnować ze swojego świata, żeby w ten świat e, dziecka wejść, nie? Chodzi mi o to, że chyba pierwszą taką najważniejszą, najważniejszą rzeczą, żeby wejść w świat naszego dziecka, to jest, jak już mamy czas na zabawę, będzie cała szybka, to się okaże za chwilę.
Będzie.
Jak już mamy czas na zabawę, to jest się odciąć od swoich rzeczy, nie? Że żeby zacząć w ogóle wchodzić w świat mojego dziecka, to ja się muszę e, odciąć od swoich rzeczy. Ja się odcinam e, od swoich rzeczy i mówiliśmy sobie już tutaj e, w jednym z odcinków, że chciałoby się ze swoimi dzieciakami jakby wiedzieć, jakie są ich pasje, nie? Żeby na każdym etapie danego dzieciaka, mamy tu ciufę, która pojedzie do Julii, na każdym etapie życia naszego dzieciaka wiedzieć, jakie są jego zainteresowania i wiedzieć, jakie są jego pasje.
Przepraszam.
Dla przykładu mówiłem wielokrotnie, że kopię z Filipem w piłkę, bo to najbardziej teraz lubi, ale kiedy ja mogę z nim najbardziej pogadać nawet na inne tematy? Wtedy, kiedy strzelam mu rzuty wolne.
Wtedy, kiedy jakby Filip z natury nie jest aż tak rozmowny, żeby, nie wiem, przy jedzeniu opowiadał mi o tym, co się dzieje, nie, to no, trzeba jakoś podejść, nie? I czasami jak gramy w piłę, to pomiędzy można też o czymś e, pogadać, więc z tego wejścia w jego świat to jeszcze takie plusy e, wyciągam, że można troszeczkę dowiedzieć się więcej, co siedzi w jego bani. A żeby właśnie w ten świat dzieciaka wchodzić, to musimy wiedzieć, co jest w głowach e, naszych dzieci. Mamy ze sobą Julę. Panie Grzegorzu, jak ty najczęściej wchodzisz w świat Julii, która ma co?
<laughs>
Ma roczek.
Tak.
E, więc jak to jest u niej?
Świat, świat Julii to jest właśnie tak jak teraz wchodzę. Teraz Jula trochę wchodzi w mój świat, <laughs> ale ja wchodzę też w jej świat w taki sposób, że mam ją po prostu cały czas gdzieś na ziemi i się z nią...
<laughs> Grzechu ostatnio przebywa dużo z Julcią, różne tematy też próbuje załatwiać. Jest taką tą twoją towarzyszką codzienną ostatnio bardzo dużo, nie? Renia wróciła do pracy, e, to jest też temat.
Tak, więc, więc jeździmy po urzędach, po urzędach, po różnych biurach, wszędzie kurczę gdzie jeździmy.
Grzesiu jest, Grzesiu jest z Julcią, no.
Jeszcze tylko
To teraz Jula powinna powiedzieć, jak to jest wejść w świat taty.
świat taty i co tam się wydarza, nie?
<laughs>
Ale wchodząc w świat dziecka, to po prostu ja ją obserwuję, jak ona teraz poznaje i teraz już wstaje, nie? Już zaczyna, tak, już raczkuje, ale teraz zaczyna wchodzić, nie?
Mhm.
Teraz na przykład stoi i już zaczyna y, iść ku temu, żeby chodzić. Więc widzę, jak obserwuję nawet Kubusia, jak on biega, jak się z nim bawię, jak wchodzę w jego świat, czyli biegania.
Mhm.
Ale w taki mały świat jest bardzo prosto, mi się wydaje, mi wejść.
Ja właśnie tak się zastanawiałem, bo teraz mamy czwartego potomka Aleksandra, dwa miesiące, a teraz zaczyna gaworzyć. I ja uwielbiam po prostu wziąć go na kolanka i do niego gadać w takim sensie, tak, gugu gaga.
Gugu gaga.
E, I wiesz, już trochę o tym zapomniałem, nie? Że, że jakby to, to, to też jest taki motyw spędzania wspólnego czasu i jak on mi zaczyna odpowiadać, to jest w ogóle przepetarda.
That's what I was wondering. I don't know what they're gonna do next season because they did some stuff this time. Exactly what I was thinking.
I tak sobie myślę, że na to muszę znaleźć czas, mając e, trochę starszą ekipę, dla której może to moje poświęcenie cennej uwagi, takiego skupienia w stu procentach będzie też ważniejsze, jakby, żeby oni to ogarnęli, żeby oni to dostali, bo oni bardziej to widzą i odbierają. To o tego najmłodszego Aleksandra też trzeba zawalczyć, żeby trochę od taty dostał gugania, e, no bo, no bo to jest przepiękna rzeczywistość. Chociaż tego nie będzie pamiętał, no totalnie, to, to emocjonalnie się dzieje, no, tworzy się,
Tak, ale emocjonalnie. Emocjonalnie tak. Emocjonalnie się dużo wyprawia, więc nawet teraz wchodząc w jej świat, zapraszam Kubę, żeby też wchodził w jej świat.
tworzy się więź. Mhm. Tak, łączymy.
I to jest bardzo fajne.
Bo faktycznie ona... Bo faktycznie ona też jakby zaczyna wchodzić w Kuby świat, czyli bawią się razem.
Mhm.
I jak wchodzę, to po prostu obserwuję też Kubę, co on lubi, nie? Żeby wejść w jego świat, nie?
Mhm, mhm. Mhm. E, mówiliśmy to już o tym, że Kuba e, ślimaki e, e, ogląda.
Mówiliśmy, no, ślimaki.
E, jest to przepiękna w ogóle sprawa. Do tego już gratulowałem.
Na przykład, te, ale wiecie, czekaj, nagrywaliśmy ten odcinek jakiś czas temu i jego świat cały czas się zmienia.
Aha.
To jest ciekawe, bo to nie jest, że ślimaki są już po prostu na stałe. Na przykład teraz pojawiła się ścianka spinaczkowa, nie?
Tak, tak. Mhm.
I to jest super sprawa, nie? Trochę bardziej w piłki gra. Też obserwuję, jak y, po prostu daję mu możliwość, właśnie to jest ciekawe, dać wolność y, wchodząc w świat dziecka.
Mhm.
Dać wolność wyboru, nie?
Mhm.
Albo nawet pytać się o emocje, co przeżywa w danym momencie. To jest wchodzenie, nie? Pytanie, pytanie się dziecka, co on przeżywa, co lubi y, i obserwowanie go, nie? Więc pytanie o różne rzeczy.
Tak, ja też podchodzę tak na przykład do Laurki najczęściej i pytam, co by chciała, żebyśmy zrobili razem, jak taki czas wspólny wygospodarujemy. E, wiadomo, czasami ona nie wie i ja wrzucam pomysły i nie wiem, malujemy wspólnie obraz, co no, chyba najbardziej lubię. Mega mnie to w ogóle wzrusza, że tak możemy sobie spędzić czas. E, ale właśnie pytanie, e, niech dzieciak nam zaproponuje, spróbujmy się odciąć od swojego schematu, choćby to, to, był, to była najgłupsza propozycja z naszej perspektywy, to może wydać się najpiękniejszym, spędzonym najpiękniej czasem wspólnym, e, bo zrobimy to właśnie z pomysłu dzieciaka, nie? E, choćby to było obserwowanie mrówek, nie wiem.
Tak, ale tak e, właśnie nawiązując do tego, jak wchodzić w świat dziecka, e, no to pytać go, nie?
Mhm.
Pytać go już od najmłodszych lat. No jeżeli masz już starszego, kurna, dzieciaka, ja jeszcze nie wiem, jak to jest ze starszymi e, dziećmi, nie? Bo wiem, jak to jest ze starszymi dziećmi znajomych. I jak do nich wtedy podchodzić?
Mhm.
No to też musisz zadawać pytania w takiej wolności, a nie spróbować mu narzucić, no że kurna, wydaje ci się, że znasz swoje dziecko, nie?
Mhm.
Ma, ono ma czternaście lat, nagle się obudziłeś. No i y, mam też takich zna znajomych albo osoby, które gdzieś spotykam i zadają mi pytanie, że chcielibyśmy bardziej ze synem czas spędzać.
Mhm, mhm.
Ja mówię, a jak spędzaliście czas, jak był młody?
Mhm.
No nie spędzaliśmy, no nie mieliśmy czasu, więcej pracy i tak dalej.
Mhm.
No to ile on ma teraz lat?
Mhm.
piętnaście. No to ja mówię, kurczę, wiecie, to macie, to jest młody Everest po prostu.
Mhm. Mhm.
Bo pierwsze to musicie zdobyć jego zaufanie w jego świecie. No bo jak nie macie zaufania, żeby wejść do jego świata, no to on was nie wpuści, nie?
To.
Nie ma takiej możliwości. Poza tym ma obraz tego, że yy, poświęcaliście więcej czasu pracy niż jemu. Więc to jest wysiłek, żeby wejść znowu do jego świata, po prostu zapukać przez jedne, drugie, trzecie drzwi. Ale z każdym kolejnym dniem to jest możliwe, tylko wykonywać po prostu poszczególne y, rzeczy, nie?
Tak, bo nawet jak jesteśmy odrzucani z jakiegoś powodu, to to jest jakiś komunikat.
Tak.
Ostatnio właśnie słuchaliśmy konferencji na ten temat, Co, co, to jakby jak dzieci nam coś komunikują swoją złością, może krzykiem, może nieporadnie nam komunikują coś, to pytanie, co tam się w ogóle kryje z drugiej strony, nie?
Bam, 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 bam. Do wuja?
Chodź do mnie, rybo. Bo to nie jest tak, że słowa dziecka mówią nam tylko o tym, co ono chce nam powiedzieć. Pytanie, o czym więcej nam mówią, nie? Jakby co tam się kryje głębiej. Jak usłyszę, słyszę takie słowa i zdarza się, że jesteś najgorszym tatą na świecie, to jakby co się za tym kryje, nie?
Tak.
Jakby co, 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 o, o co tam chodzi, w czym ja, w czym ja zawaliłem, ja, co, co ten mój dzieciak przeżywa więcej. Więc e, chodzi mi o to, że wejście w ten świat to nie tylko jest komunikat i odpowiedź naszego dziecka, nawet jak ona jest ładna, ktoś ci może ładnie komunikować, ale to jest tylko po to, żebyś się odczepił i żebyś mu nie zawracał gitary, żebyś w jego świat właśnie nie wchodził, nie? I jakby nawet zewnętrznie wyglądający ładny komunikat może sprawiać, że tam nie ma żadnej relacji, tylko są zdawkowe odpowiedzi kulturalne, ale nie ma głębi.
Wchodzi mi taki temat w głowę, że jeżeli jesteś rodzicem takiego czternastolatka, jest, byłeś przez długie lata daleko od niego i teraz byś chciał, jakby nagle obudziłeś się, coś ci się w głowie w końcu odkleiło <clears throat> i jakby mi się tak, takie coś odkleiło, jak ja bym próbował do niego dotrzeć, to po prostu obserwowałbym go, jakbym dostawał blachę na pytania, co u ciebie, jak żyjesz, dostawałbym blachę na każde pytanie, powiedzmy od, odrzucenie, to bym go zaczął obserwować, co lubi robić, z kim lubi spędzać czas, jakie ma zainteresowania, co, co go w ogóle gdzieś tam jara, jakiej muzyki słucha, jakich filmów i po prostu
Mhm. To. Tak. I z tej perspektywy jedną rzecz tylko powiem, że chyba nie można tego na dzień dobry ocenić, bo jak zawalisz, że on jest w złym świecie, choćby to było najgorsze bagno, to, to chyba w takiej sytuacji trzeba najpierw spróbować być wspólnie, żeby go wydostać, yy, a nie ocenić na dzień dobry, że, że wiesz, no słuchasz metalu i, i, i kurde, nie będę z tobą tego słuchał, no.
nie. Tak. Nie mogę ci tego dać. Nie mogę.
My teraz musimy wejść w świat Julii, tata przytuli, a wam życzymy tego, żebyście potrafili wejść w świat swoich dzieciaków.
Gulu, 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 gulu.
No, na każdym trzymcie się, pa, pa.
Amen. Pa, pa.